A w dzisiejszym odcinku każdy kraj to jedna prowincja. Moi drodzy, myślałem, żeby zagrać na tym trybie i zobaczyć, jak się potoczy świat, i żebyśmy sobie na przykład zagrali taką Polską, ale myślę, że też ciekawym doświadczeniem będzie zobaczyć, co boty tu będą robić i który kraj zdominuje cały świat. Można powiedzieć, że mniej więcej wszyscy zaczynają porówno, ponieważ każdy ma po jednej prowincji. Zobaczymy, jak tu się to wszystko potoczy. Żeby to zrobić, to wchodzicie w opcje i macie coś takiego jak wypełnienie mapy. Musicie mieć to odznaczone. Dajmy sobie jeszcze agresywność AI na 400%, żeby się działo dużo. No i wchodzimy sobie na tryb widza. I teraz boty będą robiły coś takiego, że one będą wchodzić tutaj na prowincję dookoła i sobie zajmować tereny. O, i widać, że tu już pierwsze kraje wystrzeliły. Polska śpi, jakby nie było. Litwa, Białoruś, Łotwa się ruszyły, Norwegia to samo. Tutaj, moi drodzy, mamy Wielką Brytanię. A to co to jest? Wyspy Man. Wyspy Man nawet tutaj. Jak widzimy, właśnie są takie małe jednostki po kilka, po kilkanaście i one to sobie wszystko zajmują. Słowacja tutaj wystrzeliła, Chorwacja też całkiem nieźle, Słowenia, Włochy stoją, nic nie robią. Bułgaria, no zobaczmy. No na razie tutaj coś tak słabo, szczególnie Polska. Kraje z Bałkan wystrzeliły. No coś tu się rozwija, coś tu się rozwija, zobaczmy. Niemcy też rosną, Polska już została odcięta, Litwa w ogóle jaka wielka. I Litwa leci, moi drodzy, w stronę wschodu, tak samo Estonia. I Finlandia rośnie, Szwecja tutaj zablokowała Norwegię, bardzo sprytnie. Wyspa Man tutaj, moi drodzy, no normalnie daje rady. Co to mamy? Aha, tu mam tą małą wysepkę tutaj przy Francji, która też się tutaj nieźle poszerzyła. Francja, Hiszpania, Egipt podobny, Izrael trochę nam urósł. Co my mamy? Indie jeszcze mają tutaj dużo miejsca. Ciekawe, czy to właśnie sobie wykorzystają. No tak średnio, tutaj bardziej Malediwy weszły. Hongkong. O, a co my tu mamy? Tutaj, moi drodzy, mamy Republikę Chińską w Japonii, Korea Północna jak nam urosła, Mongolia, Kazachstan jaki duży, moi drodzy. Zobaczmy Amerykę Południową, okej, Brazylia, Gujana Francuska, Peru, no taki miks się robi. Tutaj Stany Zjednoczone jak słabo sobie radzą, Salwador tutaj rośnie, Meksyk, Bermudy tutaj wylądowały, no tutaj Stany Zjednoczone, zobaczymy, kto to będzie dominował i zaraz zobaczymy, czy są jakieś pierwsze wojny. Coś tu widzę, Ukraina kontra Białoruś się tutaj wojna rozpoczęła i nie tylko, Węgry też wjeżdżają w Ukrainę. No tutaj jakby Białoruś i Węgry rozbierają Ukrainę, ciekawa sytuacja. Luksemburg też całkiem nieźle sobie radzi, ale on tutaj ma wojnę z Austrią, a Szwajcaria też ma z Austrią, o to Austria może zaraz tutaj zniknąć. Mołdawia jaka duża, moi drodzy, również. Cypr Północny, całkiem, całkiem. Macedonia też całkiem spora. Włochy, no tak mniej więcej jak zwykle. Andora też urosła, Monako. Malta, ty jak tu wbiła Malta w ogóle w Afrykę. Mamy też Czad. I moi drodzy, jeżeli odcineczki z Age of History 2 wam się podobają, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza i subskrypcji. A tutaj macie wspierających. Zobaczmy w ogóle, kto jest pierwszy. Pierwszy jest Bangladesz. No Bangladesz tutaj fajne tereny sobie pozajmował. Mamy Koreę Północną, Koreę Południową, Holandia. No Holandia tutaj też całkiem spora. Pakistan, Portugalia. Portugalia jest większa niż normalnie. Dobrze to wykorzystali. I tutaj widzę, że Słowacja walczy sobie z Serbią. Powinni ich zjeść. O, Polska! Polska wjechała na plecy, moi drodzy, Słowacji. Czy to jest dobry pomysł? Polska 67. Słowacja już spadła na 21 miejsce. Tutaj teraz coś wycofują jednostki. No ale chyba Polska tutaj zrobiła dobry ruch. Chociaż zaraz zobaczymy. No tutaj siły wracają. Dochodzi do walk.
No już to nie wygląda tak kolorowo dla Polski, już tutaj Słowacja wchodzi. Żeby Polska przestała istnieć zaraz, to się zaraz okaże. No to jest bardzo dużo ruchu tych wojsk. Ukraina zrobiła się bardzo malutka, tylko 8 prowincji. Już tutaj chyba wszystko zajmą, co się da. O, ale też Austria wleciała, moi drodzy. Austria wleciała w Słowację i to może być szansa dla Polski. Żeby trochę terenów sobie zdobyli. Tak, moi drodzy, jest. Coś tam Polska sobie ogarnęła. Słowenia ma wojnę tutaj ze Szwajcarią, tylko ciekawe, jak to wygra. No Polska coś tam sobie skubnęła, ale niewiele. W ogóle Polska jak wygląda dyplomatycznie? No jest lipa. Jak tutaj zaraz Litwa wjedzie w Polskę, to już raczej po niej. Co tu się dzieje w Indiach? No Indie są zjadane. Nepal ich zjada. To ciekawe. Ty, jaka wielka Estonia, teraz tak zauważyłem, że taki wielki napis tutaj mają. Stany Zjednoczone mają wojnę z Kanadą. Coś tutaj się biją. O, tutaj ty, wejdą, wejdą, wchodzą. Ciekawe, czy pokonają Kanadyjczyków. No niby Stany są piąte, a Kanada 67. O, i Polska właśnie znika, moi drodzy. Litwa wjechała w Polaka. O, ale też Białoruś wleciała w Litwę i przecięła ich na pół. Ale kurde, coś mi się wydaje, że Litwa zje tu wszystko. O, Polska tutaj przegrała wojnę. Znowu stała się mniejsza. I teraz widzę, że Finlandia wleciała w Białoruś. Tym samym to powoduje, że Litwa raczej też zje sobie tutaj Białoruś. Jeszcze taki lider nam się nie zrobił, ale widzę, że tu Dania wjeżdża w Skandynawię, w Norwegię i Dania jest druga. Dania jest druga, okej. Salwador teraz jest pierwszy, o to się mega pozmieniało. Luksemburg trzeci jest. Luksemburg, halo? Luksemburg jest tutaj i ma wojnę z Austrią i z Grecją. No trochę terenu tutaj Luksemburg zdobył. Jakby zjadł teraz jeszcze Austrię, to już w ogóle byłoby fajnie dla nich. O, Polska! Polska w kogo wjechała? W Bułgarię, ale Bułgaria jest ogromna. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. A Bułgaria ma jeszcze wojnę z Węgrami. A gdzie są Węgry? Węgry są tutaj. A, i teraz zyskali dostęp. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł dla Polski, żeby atakowała Bułgarię. O, Niemcy są też zjadani tutaj przez Szwecję. Jeszcze Dania. Dania jeszcze wjeżdża? Tak, jeszcze Dania wjeżdża w Niemca. No to ciekawa sytuacja. Nie no, Dania tutaj, no całkiem sobie fajnie radzi. Wielka Brytania sobie siedzi i nic nie robi. Wyspa Man ma wojnę z Islandią. Islandia sobie siedzi tutaj. O, w ogóle to ciekawe, moi drodzy. Nie zobaczyłem czegoś takiego, że to jest Grenlandia, która sobie przejęła tutaj północ Kanady. No całkiem niezła ta Grenlandia. Czechy zaczęły tutaj atakować. Czechy teraz zaatakowały Słowację oraz Austrię. Ta Austria ciągle ma jakieś wojny. Ciągle ktoś ich bije. Na razie tutaj kraje się tak biją, ale jakby nie ma takiego lidera jeszcze, co nie? Że taki kraj, co naprawdę tutaj jest jakiś top 1 i odstaje od wszystkich. Bo wszystkie kraje są takie, patrząc na tabelę, tak no mniej więcej tak samo. Te punkty, no nie ma takich jakichś tam super skoków. Tak naprawdę jedna wojna może wszystko zmienić. O, Francja ma wojnę z Wielką Brytanią. Jakieś tutaj desanty się robią. Bo tak naprawdę w takim trybie to najlepiej się po prostu gdzieś tam ustawiać, robić ekonomię szybko i wtedy ma się pieniądze. I wtedy na pewno jakaś taka wojna byłaby o wiele prostsza. O, Stany Zjednoczone nam tutaj rosną, mają wojnę z Dominikaną. Polska się ciągle coś tu broni przed tą Bułgarią, ale już chyba nie na długo. No dokładnie. I moi drodzy, Polska przestała <laughs> istnieć. Nie ma Polski na mapach. Szwecja tutaj trochę teraz podziałała. Ma dużo terenów.
Uzbekistan jest drugi. Uzbekistan, no całkiem sporo, tylko aha, oni wchodzą tutaj bardziej na południe, idą w stronę Chin i mają tutaj wojnę z Afganistanem. Słowenia jest, moi drodzy, na trzecim miejscu. Litwa czwarta, no ale Litwa jest ogromna. Litwa jest bardzo duża. O nie, napisy się zepsuły. Tutaj mamy Włochy niby. Najgorzej. Dobra, już napisy naprawiłem. O, tutaj z tego co widzę Holandia wbiła na Wyspy Brytyjskie, na tą wyspę Man. Tutaj Słowenia. To już może nie być tak kolorowo dla nich. Gruzja, ty, Gruzja jest też całkiem spora. Mołdawia tutaj w ogóle w Turcję wjechała. Oman tutaj zajmuje bardzo dużo terenów. Słowacja też wjeżdża tutaj w Gruzję. Chociaż może ich wywalą, bo to na desantach to nie jest wcale tak łatwo przejmować. Bułgaria też atakuje Gruzję. Gruzja, no, w nieciekawej sytuacji. Jeszcze mają tutaj chyba przejście od Mołdawii i tak atakują z każdej strony. To nie jest nigdy wygodne. Luksemburg też całkiem spory tutaj. To ciekawe, że akurat taki mały kraj. Chociaż tutaj każdy kraj był mały, nieważne. Tutaj jest tak spokojnie. Tutaj Portugalia, Hiszpania, Andora sobie tak siedzą. O, aczkolwiek Andora właśnie została zaatakowana przez Szwajcarię, ale raczej też się obronią, bo tu Luksemburg robi taki bufor, a Luksemburg ma wojnę z Danią i z Holandią. Ciekawe, ciekawe kto tu wygra, chociaż tak Holandia no nie wygląda zbyt dobrze. No ale walczy z dwoma krajami Luksemburg, to też nie będzie miał łatwo. Jeszcze Litwa. Litwa tutaj zaatakowała też Danię i Holandię. I Litwa jest, moi drodzy, pierwsza. Oficjalnie Litwa jest pierwsza. 107 punktów. No powoli tutaj coś zaczynają tak odstawać niektóre kraje, ale to jeszcze nie jest duża różnica. Mołdawia zajęła tutaj Turcję, też potężny kraj. No Luksemburg tutaj chyba da radę z tą Litwą. Holandii już tutaj nie widzę. Gruzja się tutaj utrzymała. Malediwy tutaj zdominowały Indię. W Afryce to tak Sudan się zrobił taki spory. Egipt też sobie daje radę, chociaż Sudan, no 9. miejsce, to nie jest aż tak źle. O, Stany Zjednoczone, moi drodzy, rosną. Oni tutaj działają i to nawet tak nie najgorzej, chociaż mają teraz wojnę z Salwadorem, a Salwador jest dosyć mocny. O, Hiszpania wleciała w Grenlandię. To ciekawe. I Estonia jeszcze. Hiszpanie chyba wolą jakieś chłodniejsze tematy. No tutaj coś się dzieje, coś się kotłuje. Wielka Brytania ma wojnę z Francją, Litwą, Wyspą Man i Szwecją. To może nie być tak kolorowo. Litwa też tutaj wjechała teraz w kraje skandynawskie, czyli w Danię. Nie no, Litwa tutaj tak wychodzi na prowadzenie, ale czekajcie, spadła na drugie miejsce. Kto wszedł? Salwador. Salwador teraz wszedł na pierwsze, co on zajmuje Stany Zjednoczone, coś tam próbuje. O, Litwa tutaj wygrała wojnę i ma teraz wojnę z Wielką Brytanią. Ciekawe, czy tutaj się coś zdesantuje, zajmie tereny. O, Oman tutaj wleciał. Kazachstan. Sudan jest pierwszy? Co się stało? Halo? Moi drodzy, Sudan tutaj rośnie. On prowadzi sobie teraz wojny z Botswana. No i tutaj zjada. Sudan na pierwszym miejscu. Kto by się spodziewał, że kraj afrykański będzie pierwszy? O, Luksemburg też tutaj, moi drodzy, w krajach skandynawskich sobie coś podbił. On to chyba zabrał od Holandii. Bułgaria dziwne, że ma dopiero 22 miejsce, a też całkiem spory kraj tutaj. Oni się dalej biją z tą Gruzją. Ale Gruzja coś tutaj wbija tak powoli. I Litwa tutaj, moi drodzy, wypowiedziała wojnę Szwecji. Litwa chce kraj skandynawski, jakby nie było. Zobaczmy, jak to wygląda z tym wojskiem tutaj. Czemu oni nie wchodzą na te tereny? Dziwne. Mogliby powchodzić, pozajmować, ale tutaj atakują. Północ, okej. A tu widzę, że co? Finlandia jeszcze ma wojnę. Te boty, one tak jakby skaczą? Nie wchodzą? Tu nie wiem, dlaczego nie wchodzą. Dziwne. O, i Holandia zaatakowała Finlandię i to tak dosyć mocno. Patrzcie, jak tutaj Holandia się wlewa. Zaraz zajmie całą Finlandię. Chociaż tutaj Estonia widzę, że pomaga, bo ma wojnę z Holandią, więc te tereny, no właśnie.
A kurde, byłoby ciekawie, jakby tak jeszcze wróciła Holandia. Chociaż Holandia no tak się trzyma, trzyma się, nie daje się zabić. O, Czechy! Czechy 19 prowincji, ale gdzie są Czechy? Halo, Czechy. Czechy tutaj mają tylko tereny, nie mają gdzieś tam na świecie, nie. No Francja ich tutaj odparła, bez żadnego problemu. I Portugalia, 16 miejsce. Portugalia w ogóle tutaj w Afrykę wjeżdża. I to całkiem nieźle sobie radzi. Chociaż tutaj jeszcze ich kolega wypycha. Znany i lubiany. No i ten Sudan. Sudan pierwsze miejsce. Sudan, moi drodzy, sobie siedzi. 162 punkty już. Już tutaj trochę odskoczył od Litwy. Później Sudan Południowy, czyli tutaj na trzecim miejscu znowu kraj afrykański. Mołdawia, Korea Północna, Singapur. Zobaczmy sobie Singapur. No Singapur tutaj całkiem nieźle sobie radzi, fajny teren sobie pozdobywał. Dojdziemy sobie tak chyba do tysięcznej tury i w sumie oglądając to też mam ochotę zagrać ten tryb, więc chyba jak skończymy sobie oglądać, to też próbujemy coś ugrać. Byłoby ciekawe, gdyby Sudan Południowy i Sudan ten zwykły jakby zaczęli walczyć ze sobą. Ciekawe, kto by wygrał. Mołdawia, moi drodzy, tutaj też całkiem niezła. Drugie na miejscu. Mołdawia sobie tutaj też całkiem nieźle radzi. Ma Turcję, tutaj tereny. Wjechała w Egipt. Całkiem fajnie sobie też radzi. No USA sobie nie radzi z tym Salwadorem. Tutaj no raczej przegrają tą wojnę. Powoli, bo powoli, ale Salwador tutaj wchodzi. O, i Bułgaria ma teraz... Aha. O, Litwa sobie wbija na Islandię. Bo czemu nie? Bo może. Chociaż Islandia się obroniła, no nie wierzę. Potężna Islandia. I moi drodzy, 1000 tur za nami. Zobaczmy, jak to wygląda. Sudan, czyli tutaj się nic nie zmienia, moi drodzy. Sudan 183 punkty, on coraz bardziej odjeżdża od reszty. Wynik populacyjny ma największy, ekonomiczny też całkiem nieźle. Na pierwszym miejscu, więc nic dziwnego, że pierwszy. Później mamy Litwę, Sudan Południowy, ale tutaj jest spora różnica, szczególnie pod względem populacji. Więc moi drodzy, myślę sobie, że bardzo ciekawie się tutaj rozwinął świat, że to kraje tutaj afrykańskie są najmocniejsze. No Mołdawia sobie też ładnie poradziła, ale teraz spadła na piąte miejsce. Salwador, no to więc dosyć ciekawie. Takie potęgi typu Francja, Anglia, to po prostu nie dały tutaj rady. Chociaż wiadomo, tutaj wszyscy zaczynali od jednej prowincji. Więc moi drodzy, teraz sobie sami tak zagramy. Oczywiście agresywność na 400%, wypełnienie wyłączamy i zaczynajmy. Oczywiście zagramy naszą piękną Polską. Tutaj na razie wszystko sobie damy na minimum. W ogóle fajnie tutaj te wskaźniki teraz wyglądają, że wszyscy są na jakby równej pozycji, jeżeli chodzi o prowincję. Populacja, no tutaj nie ma dużych różnic. Tylko teraz tak, trzeba to jakoś dobrze, mądrze rozegrać. Najlepiej byłoby iść na zachód, chociaż w sumie najlepiej byłoby iść w każdą stronę. Więc tak, wystawmy sobie tutaj te jednostki i te punkty ruchu, które jeszcze mamy, to ja bym sobie zainwestował w pożyczki. Żeby wziąć pożyczki, wiadomo, będziemy trochę na tym tracić na samym początku, chociaż nie ma źle, bo by się przydało jak najszybciej tutaj zrekrutować wojsko, żeby zajmować tereny. Jeszcze technologia, no tutaj na pewno utrzymanie wojska, to ja bym poleciał na maksa, a resztę to tak po 5 punktów. No i okej, tutaj już kraje niektóre ruszyły. O, Litwa jak szybko z każdej strony wystrzeliła. Okej, dobra, to my tak, też tutaj lecimy w każdym kierunku, jeszcze rekrutuję armię znowu. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 prowincji, fajnie. Niestety punkty ruchu się trochę kończą, szczególnie jak wystawiam armię, ale dobra. Nie jest aż tak źle, Niemiec siedzi w Berlinie i nic nie robi.
Kurde, z tymi punktami ruchu jest najgorzej. Strasznie mało. Ale dobra, zajmujemy. O kurde, tu się odbiłem, bo niektóre prowincje mają normalnie jakieś tam jednostki neutralne tak zwane. Ale tutaj możemy coś wystawić, okej. Dobra, Kraków mamy. Lublin 300, no co za ludzie. Dobra, tutaj wchodzimy. Okej. O nie, tutaj chce nam się ktoś zdesantować. I co my tu mamy? Aland, okej, to są te wyspy między Szwecją a Finlandią. Ale jesteśmy w ogóle drugą potęgą. Nice. Dobrze, to tam jeszcze Dania sobie nieźle poradziła. I Portugalia, okej, okej. No i dobra, tutaj Słowacja jak nas okrążyła w sumie. Jeszcze tam w Niemczech jest strasznie dużo terenów do zdobycia. O, dawaj tutaj leć. A my byśmy zrobili teraz, moi drodzy, coś takiego, że tutaj szybko wysłali jednostki i postarali się tego gościa stąd wykopać, dopóki jest słaby. No, a już tutaj nie daliśmy rady. No dobra, trudno się mówi. I teraz tak, co prawda agresywność agresywnością, ale możemy tutaj coś poprawiać relacje z sąsiadami, z Mołdawią sobie poprawmy relacje. Zresztą może być ciężko. Wyspy Aland, wypowiadamy im wojnę. Zajmujemy tutaj te tereny. Jakieś 15, dobra, tutaj pokonani, tutaj również i tutaj również, dobra. I co teraz, desancik jakiś, tylko portu nie mamy. Trzeba zrobić port i się tutaj na nich zdesantować, tylko to może być ciężkie zadanie. Nie wiem, czy tutaj 2300 wystarczy. Dobra, udało się, nice. 15%? Co oni jeszcze gdzieś mają jakieś tutaj prowincje? No nieważne, tak czy inaczej chciałbym z nimi pokój. Tylko oni się nie zgadzają. Trzeba będzie poczekać. Oni mają 35 prowincji, aha, tutaj mają prowincje, okej. To dlatego tak ciężko. No dobra, to lećmy tutaj. Na razie pieniądze będziemy sobie odkładać. O, i Łotwa nas zaatakowała. No niedobrze, niedobrze. <laughs> Desanty po 12 jednostek. Kurde, 1300 to sporo, sporo. Dobra, coś się odbili. No tutaj jakiś mocny atak, no całkiem, całkiem. Coś tu się porozlewam. No nie jest to prosta sytuacja. No zobaczmy, dobra, tutaj pokonani, tutaj sobie odbijamy to, tutaj również. Cyk, cyk, tutaj coś pozajmowaliśmy. Dobra, wyspy. Ja nie chcę się z wami bić. Dawaj to i tą wysepkę wam zabiorę. I nara, tam się dalej bawcie. Wy tutaj dawajcie 1000 wojska na desant. Poprawiamy relacje z Litwą. Ze Słowacją jeszcze nie mogę. Słowacja jest druga, no ale jest potężna. Spróbujmy coś tutaj się wbić, okej. O, tutaj zniszczyliśmy jakieś jednostki. O, tu jakiś desant na nas robią, ale już tu stoi wojsko. To żaden problem. O, chcą się tu zdesantować. Dobra, to wy tak i wy tak tutaj. Wchodzimy dalej. I cyk, dobra, mamy wszystko. Jeszcze się odbili. 87%. A, jeszcze tutaj mają jeden teren w Danii, ale dobra, dobra. My bierzemy to, co tutaj po prostu się da. Trzeba szybko kończyć wojny, nie wchodzić w jakieś długie konflikty, bo to może być zgubne. Okej, udało nam się. Wojsko tutaj zapraszamy. Trzeba teraz trochę poasymilować te tereny, żebyśmy mogli sobie większej ilości armii wystawiać. No ale też muszę uważać, żeby nie za dużo wydawać. Trzecie miejsce mamy. Luksemburg, Sri Lanka, Korea Południowa teraz nas tutaj prześcignęła. Zobaczmy w ogóle, jak się ułożył świat, moi drodzy. Ukraina, Mołdawia, Białoruś, Rosja, Alandy właśnie, Finlandia tutaj, Szwecja, Wielka Brytania tym razem sobie tutaj więcej wzięła terenów, Luksemburg tutaj jest całkiem spory, Korea Północna znowu sobie tutaj fajnie podziałała, Kirgistan, tutaj mamy Kazachstan, Rosja jest maleńka, tutaj za dużo nie widzimy, mniej więcej tak samo, gdzieniegdzie. Tutaj Hiszpania teraz jest taka większa. Teraz siedzimy cicho i po prostu obserwujemy. Obserwujemy, musimy tutaj tereny zasymilować, bo może stabilizacja w tych terenach jest ok, ale no manpowera nie możemy za bardzo brać z nich. Poprawiamy relacje ze Słowacją, tutaj z Litwą. Mołdawia nawet nas lubi, ok.
To nie jest aż tak źle. To może tylko w sumie w Estonię moglibyśmy polecieć. Zaraz. W sumie teraz tak, można by trochę poinwestować w stolicę, bo to na pewno trochę nam tutaj pomoże. Chodźmy tym wojskiem tutaj. No w Warszawie możemy najwięcej zrekrutować, to weźmy tą armię. Podzielmy ją sobie tutaj tak na pół i tą Estonię byśmy wlecieli. No właśnie, bo Warszawa jest zasymilowana. Już spadamy na piąte miejsce, coraz szybciej stracimy te pozycje, bo inne kraje się tam rozszerzają. Dobra, więc my postaramy się tą teraz Estonię szybko zjeść. Cyk, cyk i cyk, okej. Tutaj proszę wejść, wy na stolicę i zaraz desancik zrobicie. Dobra, i desancik w to miejsce. Nikt tam wojny nie wypowiedział w międzyczasie. Cyk, okej, mamy to. Zapomniałem zmienić kolor, o. Dawaj taka, wielka, czerwona, piękna Polska. Drugie miejsce mamy, no całkiem nieźle, ale tutaj widać, że tutaj właśnie populacja największa jest tych neutralnych, trzeba to zmienić. Nie wiem, czy dobrym pomysłem nie będzie inwestowanie w populację. Kuba jest pierwsza, zobaczmy tą Kubę. No faktycznie tutaj Kuba wleciała w Stany Zjednoczone, trochę terenów zdobyli. Litwa sobie coś tutaj nie radzi, bo te Alandy w nich wjeżdżają. O, i tutaj została pokonana Litwa. Okej, no to byśmy mogli wykorzystać tę sytuację i w nich wjechać, że tak powiem dobić ich. Nie no, faktycznie tutaj trzeba więcej w te towary inwestować, więcej pieniędzy w towary, bo trzeba tą populację zwiększać, bo tutaj rekrutacja jednostek jest dosyć mała. A finansowo jest okej, tylko właśnie kwestia ludności. Dobra, wypowiadam szybko wojnę Litwie i teraz tak, tutaj wszyscy atakujcie, bo oni pewnie teraz jednostek nie mają, są pewnie rozwaleni. A tam punktów ruchu brakuje, dobra. Tu taki 170, okej, właśnie o to chodzi, żeby tutaj się powbijać. Nie dadzą rady już nic zrekrutować, budżet im nie pozwoli. Cyk i cyk, okej, sympatycznie. Gdzieś tam Litwa jeszcze niby ma tereny. Wilno nam jest potrzebne, bo Wilno fajnie rozwinięte jest, ale chyba możemy wziąć wszystko, co zajęliśmy. Tak, super, elegancko. Dobra, Polska rośnie, Polska rośnie. Drugie miejsce. Moglibyśmy teraz ruszyć na Ukrainę, bo też jest słaba. I oczywiście asymilacja terenów. Chociaż widzę, że tutaj niektóre tereny nie są zasymilowane, bo dalej tutaj są ci neutralni. Ale coś tu się dzieje. Kto tu wjeżdża w Ukrainę? Gruzja. Gruzja, daj spokój. Zostaw mi ich. No nie, chyba zajmą wszystko. Ukraina ma jedną prowincję. O nie! Ci mnie zaatakowali, koledzy z przeszłości. Alandy. Nieładnie. Dobra, to nie bawimy się z tą Ukrainą. Weź to i nara. Tą jedną prowincję. Te jednostki muszą tutaj podejść, żeby uchronić Rzeczpospolitą. Dobra. Dobra, już tutaj front sobie zabezpieczam. Niech tu próbują coś odbijać. Dobra, cyk, cyk, cyk. Rewelacja. O, tutaj się wbili 400 jednostek, trzeba dorekrutować. I powoli do przodu. Raczej nie powinni mieć armii, która by się przeciwstawiła nam. Jak już mamy armię liczoną w tysiącach, to raczej nie powinno być problemu, bo oni tak głównie po kilkaset jednostek, jak ciągle gdzieś widzę. A te Alandy też chyba nie są jakieś super mega potężne. Które one są? 75. No teraz co prawda zabrałem im kilka prowincji, ale i tak pewnie nie są zbyt mocne. Chociaż jakieś jednostki tutaj wystawiają. Faktycznie gdzieś tam ta armia mi trochę się wypala. O kurde, tutaj właśnie no się obronili, dobra, ale tutaj ich wzięliśmy. Tu wchodzimy coraz głębiej, zaraz im dojdziemy do stolicy. Sankt Petersburg dawaj. Przecież to polskie miasto.
Cyk, cyk, dobra, stolica padła. Dobra, i czy my chcemy iść aż tak głęboko? No nie. W sumie mógłbym wziąć to, co już zająłem, no bo ta wojna już trochę trwa, ale widzę, że no dużo nie możemy. Ale dobra, to zróbmy tak, weźmy sobie to tutaj, takich trochę wypchniemy stąd. Aha, i tylko tyle. Kurde, chciałem mieć dostęp do Rosji. A tu już zaraz się... Dobra, nie, weźmiemy tylko to, na razie tyle. Nie ma co brać wszystkiego od razu. Po prostu znowu z nami przegrali. A Białoruś? Białoruś ma wojnę z Rosją. Że tak powiem, fajnie, fajnie. Moglibyśmy sobie tu połączyć jednostki. O, wyślimy tak. I moglibyśmy wlecieć w Białoruś. Dawaj w populację. W populację musimy inwestować. No ale nie, Polska tutaj giga. Kto jest pierwszy? Dalej ta Kuba? Tak, ale już to jesteśmy tak na równi z nimi. Zaczynamy tutaj w populacji właśnie, coś 10 punktów mamy. Wielka Brytania dopiero 17? Szwajcaria tutaj urosła, moi drodzy. A Białoruś jeszcze tutaj ma tereny. I oni mają wojnę z Turkmenistanem. Kirgistan jak tu urósł. No ale tu widzę, że Rosja wjeżdża w Białoruś. Wolałbym poczekać, żeby tutaj zaraz nie było sytuacji, że będę komuś tam odbijał prowincję. No Ukraina tutaj, ty. Ukraina dalej się bije. To Mołdawią. A nie, oni się z Gruzją wcześniej bili, teraz Mołdawia w nich wjeżdża, okej. Tutaj widzę, że Mołdawia ma tutaj armię nawet, po kilka tysięcy tam coś się mignęło, więc poprawiamy sobie relacje z sąsiadami, z którymi nie chcę wojny. O, Szwecja coś tu całkiem rośnie, rośnie, rośnie. O, Łotwa. To Łotwa jeszcze istnieje? No tutaj są, że ich nikt nie zjadł. No dobra, możemy ich tam wysłać. Tutaj jakieś jednostki. Będziemy mieli dostęp do Danii. Siema, nara. Dzięki za prowincję. No i co, Białoruś zjadła Rosję, zjadła, okej. Możemy w nich teraz wjechać. I od razu tutaj zajmujemy stolicę. W stolicy coś było, 400 jednostek, okej. Wy tutaj, wy tutaj i wy na Smoleńsk dawać. No coś tu nad Białoruś ma wojska, z tego co widzę. Nawet coś tam co nieco tracimy. Po jakieś 100, tutaj 60, okej, okej. No zawsze te liczby coś tam redukują tą armię. Tak w ciągu kilku tur no coś tam możemy stracić. Cyk, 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 cyk. Malowanko, zobaczmy tą Białoruś. Jeden punkt nam brakuje, żeby mieć dostęp do Rosji. Dobra, i coś takiego sobie możemy wziąć od Białorusi. 900 jednostek tylko zostało. O, inflacja już nas dobija. A co tu się stało? Szwajcaria ma wojnę ze Słowacją. Niemiec jak żyje, tak żyje. On sobie tutaj siedzi, dwie prowincje. On nic nie chce tutaj od życia. On chce po prostu istnieć. Dobra, w Warszawie możemy sobie... O, 7 koła, nice. To są fajne liczby. 12 tysięcy. To już chyba taka liczba, że nikt nie jest w stanie pokonać nas. O, i właśnie Rosja nas zaatakowała, no. Rewelacja, Rosjo. Patrz, cyk, nie masz armii. Tutaj jeszcze coś mogę dorekrutować. O, proszę bardzo. Żeby te jednostki poczekały po prostu, aż przyjdzie te 12 koła. Dobra, dawać tu. Cyk, elegancko. Teraz się rozlać, cyk, cyk. Nice. Nie ma Rosji. 81% to gdzieś tam, gdzieś na świecie. No właśnie tutaj jest teraz tak, że te kraje gdzieś tam mogą mieć zupełnie gdzieś na drugim krańcu świata jakąś jedną, dwie prowincje i tak na 100% nie podbijecie. Nie no, pięknie, piękna Polska, taka wielka, nieśmiertelna. No i w sumie teraz co? Który my jesteśmy? Pierwsza potęga, 104, Sri Lanka, Kuba, Stany Zjednoczone. No to jest tylko ta Szwajcaria, ale i tak z tą Szwajcarią populacyjnie ich prześcigamy, więc jakbyśmy chcieli teraz wlecieć w Szwajcarię, to raczej byśmy ich rozjechali bez żadnego problemu. Więc w tym trybie jest najważniejsze to, żeby szybko kończyć wojny, brać kilka prowincji i lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej, rekrutować prowincje na stolicach, bo tutaj zawsze będziecie mieli najwięcej ludzi, bo te jakby są takie typowo prowincje narodowe, a nie neutralne. Chociaż tutaj widzę, że już niektóre prowincje się już ogarnęły, że tutaj populacja już jest w większości Polaków, ale tak, tu już jest całkiem nieźle. Już to się trochę pozmieniało. Chociaż nie, to pokazuje, że niby tutaj jest, patrzcie, niby pokazuje, że jest na czerwono, czyli nasi neutralni. Ale tak naprawdę tutaj w tej prowincji nie ma nikogo. Jakbyśmy chcieli zrekrutować, na przykład w takiej Moskwie, to ile mamy? 162, no to mało. No to w stolicy najbardziej się opłaca. Więc moi drodzy, ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.